Ja pier to już czwarta drama w tym miesiącu. No nic na to nie poradzę, ale jak już zaczyna się drama, to trzeba ją wygrać, więc oto materiał na Dawidek emotikon szeroki uśmiech. Chodzi o to, że Dawidek mający trzydzieści jeden subów nazwał dzieciaka ziomka kuzyna cyborga fejkowym cyborgiem, chociaż należy do oryginalnej rodzinki, więc jak zawsze w takich sytuacjach oberwała cała rodzinka. Jego kanał ma tylko cztery filmy, z czego jego najpopularniejszy film ma sto trzydzieści siedem wyświetleń, a to dlatego, że jest on o dzieciaku ziomka kuzyna cyborga. Oprócz filmu z dzieciakiem ziomka kuzyna cyborga ma trzy filmy o flashowych grach. Dodatkowo w podpowiadanych widzimy, że ogląda Fajrouta i to tak dużo, że tylko jego filmy są tam widoczne. Czyli w sumie to taki Stroo tylko ma o dwa ka mniej subów i przynajmniej tylko ogląda Fajrouta, a nie tak jak w przypadku Strooa używa jego wizerunku. W tym filmie mówi on, że Dawidek sto czternaście i dzieciak ziomka kuzyna cyborga to ta sama osoba, a problem jest taki, że każdy to wie. W samym filmie mówi, że te śpiewanie z Dawidem Czechem zrobił on, zanim dzieciak ziomka kuzyna cyborga zmienił się w tutaj cytat to gówno, a nawet nie daje screenów na potwierdzenie, więc jego wypowiedź można uznać za tak samo wiarygodną jak wypowiedź Chmielarka o fakturach. W przypiętym komentarzu pisze: jak coś tak dużo dislike, bo cyborgi nubki X D dają. Bo każdy nab daje dislike. Tym samym potwierdzając to, że jego film nie ma na celu obrazić dzieciaka ziomka kuzyna cyborga, tylko całą rodzinkę. Ten komentarz dużo też o nim świadczy, bo pisze nubki, a nie nubi.